Kurwa.
Dawaj teraz nogi do tyłu.
Kark skręci.
Kark skręci, zabije się, jebany.
I do wody szybko, i do wody się czołgaj!
On zamarzy,
Zabijemy kurwę.
Do wody się czołgaj, bo cię zestrzelą ze śmigłowców!
Człowiek
Na drzewo wskakuj, na drzewo, te!
Daj, daj.
Ej, nie każcie mu tego, bo jest to na kamerze.
Dawaj do wody się czołgaj, bo cię zestrzelą, ty! Co ci jest? Powiedz, pozdrawiam brata Wojtka!
Absolutnie, absolutnie.
Powiedz, kurwa! Szluga ci daję od razu.
Dobra, niech mu się szczęści, ale niech zapomni o bracie.
To powiedz, pozdrawiam tego chuja Wojtka.
Nie, tak nie mogę powiedzieć. Przepraszam, bracie, więcej nie wrócę.
Nie, więcej nie wrócę.